W ogóle to jestem taka nieuczesana. Cześć kochani, witam serdecznie w moim nowym wideo, filmiku. Jak zapewne domyśliliście się po tytule, bynajmniej po tytule, e, to wideo jest po polsku. Jej! Dzisiaj pokażę Wam kilka trików, które nauczyłam się przez ostatnie lata. Mianowicie pokażę Wam, jak to zrobić, żeby Wasze rzęsy wyglądały na super gęste i długie. Każda kobieta marzy o tym, żeby mieć super gęste, czarne, super długie włosy. Nie włosy, <laughs> rzęsy jednak. Dobra, nie owijajmy w bawełnę, przejdźmy do zadania. Czego potrzebujemy? Potrzebujemy kilku em, przyrządów. Zacznijmy od tego, że pokażę Wam, e, czego będę używała. Używam, to się chyba nazywa zalotka, ja to nazywam to podkręcaczka. E, nieważne, ważne, żeby działała. Kilka różnych e, tuszy do rzęs. E, jeden z moich ulubionych tuszów jest to e, e, firmy Benefit The Real Mascara i to jest takie coś ładnego. Chciałam podkreślić, że wszystkie tusze są czarne, oprócz tego jednego i to jest um, Lash Accelerator um, Endless Lashes by Rimmela. I to jest jedyny tusz, który jest brązowy, ale jest bardzo ciemny brązowy. Kolejnym tuszem, którego będę używała, to jest L'Oreala tusz. Um, False Lash Architect się nazywa. E, nie wiem, jak się to nazywa. Architekt um, sztucznych rzęs. Chyba tak. Nie wiem, czy oni to w ogóle tłumaczą? Chyba nie. W każdym razie jest to tusz wodoodporny. Kolejną rzeczą nie jest to tusz, co prawda, lecz jest to odżywka, e, baza do rzęs e, z Lancoma i nazywa się bodajże Lash Accelerator. Accelerator, już nawet nie umiem wypowiadać słów. Kolejną i najważniejszą rzeczą w tym tutorialu jest, em, nie mam pojęcia, jak się to nazywa po polsku, ale są to rzęsy, które się maluje. Nie, sztuczne rzęsy, które się maluje albo nakłada, nie wiem. Nazywa się to Lash Fibers Brush on False Lashes, czyli fibry sztucznych rzęs. <laughs> Nie wiem, takie coś. Um, wszystkie linki będą umieszczone na dole, więc przy-, możecie kliknąć sobie na linka, żeby zrozumieć to, o czym mówię. Teraz muszę Was ostrzec, ponieważ będę zmywała mój makijaż. Zostawię jedno oko, e, ponieważ mam już pomalowane, a drugie sobie zmyję i zaraz wracam. Teraz, kiedy zmyłam sobie już jedno oko i wyglądam bynajmniej dziwnie, możemy przejść do pracy. Jak widać na załączonym obrazku, natura nie obdarzyła mnie zbyt bujnymi, gęstymi, czarnymi rzęsami, więc będę musiała sobie troszeczkę pomóc. Pierwszą rzeczą, którą zrobię, to użyję pięknej pani, jak to się nazywa? Hmm, podkręcaczki po prostu.
Kolejną rzeczą, którą zrobię, nałożę sobie odżywkę firmy Lancome, której, o, pięknie widać, tak samo jak nakładałabym e, maskarę, znaczy się tusz. W zależności od tego, czy chcemy, aby nasze dolne i górne rzęsy były super bujne i super długie, nakładamy tą odżywkę na górne i na dolne rzęsy. Zapomniałam dodać czegoś bardzo ważnego. Ta odżywka do rzęs z Lancoma jest to niestety produkt troszeczkę drogi, kosztuje on bodajże dwadzieścia siedem euro, więc jeśli nie czujesz się, że wydanie ponad sto złotych na odżywkę do rzęs jest dobrą inwestycją, e, może to być jakakolwiek odżywka do rzęs lub e, L'Oreal wprowadził tusz do rzęs, który ma podwójną końcówkę i jedną z tych końcówek jest też bardzo podobna e, odżywka. Z jednej strony jest biała, z drugiej strony jest czarna. Ten tusz bodajże kosztuje em, około dziesięć euro, to jest czterdzieści złotych. Kolejną rzeczą, którą nałożę, są e, sztuczne rzęsy w, e, na szczoteczce. Naprawdę nie wiem, jak to się nazywa po polsku. E, to są takie malutkie, takie dzyndzelki. Dzyndzelki? Ważne jest to, żeby nałożyć, kiedy jeszcze ta odżywka jest w miarę mokra, więc musimy pracować dosyć szybko. Ja osobiście nie lubię mieć zbyt gęstych dolnych rzęs, więc nie nakładam tego produktu na dolne rzęsy. Kolejną rzeczą, którą nałożę sobie teraz na moje rzęsy, jest to y, tusz wodoodporny L'Oreala. I to nie ma znaczenia, jakiej firmy użyjesz tuszu do rzęs. Może to być y, tusz od pani Krysi z kiosku pod blokiem, byle byłby wodoodporny. Jak już wysmarowałyśmy się tym tuszem y, i udało nam się nie wybić sobie oka, tu zaczynają się komplikacje, ponieważ, jak widać, te rzęsy są już dosyć długie, ale hmm, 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 my chcemy bardzo widocznego efektu długich, gęstych rzęs, więc nie na tym koniec. Wracam z powrotem do tego samego produktu, którego użyłam troszeczkę wcześniej. Lash e, Fiber Brush on, Brush on False Lashes Mascara. Boże, jak to ciężko mi się wymawia. I jeszcze raz, bardzo szybciutko, zanim nam wyschnie ten tusz, nakładam go. W tym momencie będę zmieniała tusz e, i tuszu, którego będę używała, to jest e, tusz Benefitu The Real Mascara. No i jak już sobie umyziałam moje rzęski tym tuszem, to wracamy znowu do opcji pod tytułem możesz nałożyć więcej dla większego efektu lub możesz swoje rzęsy zostawić w takim stadium. E, ja nałożę troszeczkę więcej.
I wracam z powrotem do mojego tuszu Benefitu. No dobra. Tada! Boskie. No więc jak już uporaliśmy się z górnymi rzęsami, no to pewnie wszyscy zastanawiacie się, co z dolnymi. Będę używała mojej brązowej maskary. Maskara, którą ja używam, jest do góry nogami. I jest to Lash Accelerator i to jest maskara z Rimmela. Potrzebuję również kolejnej rzeczy. Malutka szczoteczka, taka pyci pyci. Ta szczoteczka ma do siebie, że jest bardzo, bardzo malutka, jak również e, bardzo mięciutka. Skąd wziąć taką szczoteczkę? Jeśli posiadacie dobre układy z waszą panią kosmetyczką i poprosicie ją o taką szczoteczkę, ona wam na pewno da. Maczam moją malutką, mięciutką szczoteczkę w mojej brązowej maskarze, tuszu do rzęs, znaczy się nie wiem, dlaczego mówię maskara cały czas, i zacznę malować moje rzęski. Ponieważ ta szczoteczka jest bardzo malutka e, i bardzo e, delikatna, ona sprawia, że tusz do rzęs wchodzi nam pomiędzy te wszystkie malutkie rzęski, które mamy na dole. Nie przejmujcie się, jeśli popełnicie jakiegokolwiek rodzaju błędy, jeśli będziecie mieć plamy pomiędzy rzęskami czy pod oczami, bo to jest wszystko do ogarnięcia. Czasami nawet lepiej wygląda ze względu na to, że wygląda to, jakby miała więcej rzęs. No ale nie przesadzajmy. I dlaczego brązowy tusz do rzęs? Dlatego, że jeśli dodamy do niego czarny tusz do rzęs, będzie miało to lepszy efekt. One będą wyglądały na dłuższe i gęstsze. Po wykonaniu tej czynności moim brązowym tuszem wracam z powrotem do mojego False Architekta, Architekta i maluję jeszcze raz moje malutkie rzęski. Teraz bardzo ważna rzecz, upewnić się, że czeszecie je w odpowiednim kierunku. To znaczy rzęski zaraz e, e, na, przy kąciku oka powinniśmy czesać w stronę uszu, czyli w tą stronę. E, rzęski pod okiem, te malutkie, powinniśmy czesać w dół, a rzęski przy oku powinniśmy czesać w stronę nosa, więc ja to właśnie teraz sobie e, zrobię. Jedną z rzeczy, których ja osobiście nie lubię, jest, em, są posklejane rzęsy. Niestety po nałożeniu takiej ilości em, maskary, niestety czasami tak się zdarza, więc żeby pozbyć się tego efektu, żeby rozseparować, rozseparować e, te rzęsy, e, mam w zanadrzu, mam w rękawie jeden trik, którego bardzo często używam. Do <laughs> wykonania tego potrzebuję malutkiej pęsety. Więc co robię? E, można to również wyczesać, ale ponieważ mamy na sobie tyle produktu, czasami bywa ciężko. Co robię? Po prostu ta e, pęseta ma, jak widać, e, szpiczaste końce, więc po prostu delikatnie, starając nie wybić sobie oka, separuję te... E, separuję?
Czy jest to w ogóle polskie słowo? Separuj? Nie wiem. No i gdzie jest miodek, jak go potrzeba? Jeśli uważasz, że separuje jest polskim słowem, którego używa się, zostaw komentarz na dole. Jeśli uważasz, że nie jest, też zostaw komentarz na dole. Całym trikiem tej techniki jest to, żeby po pierwsze nie wybić sobie oka, po drugie nie wyrwać sobie wszystkich rzęs. No ale wydaje mi się, że mi wyszło. Oko całe, rzęsy chyba też. Więc tak. Bujne rzęski mam, komu ja je dam? Da, na, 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 na. Więc mam nadzieję, że podobała Wam się moja metoda y, przedłużonych rzęs bez przedłużania rzęs i może znajdzie u Was jakieś zastosowanie. I znowu eBay się do mnie odezwał. Więc jeszcze raz. Więc być może właśnie Ty wybierasz się niedługo na wesele u kuzynki Agnieszki i chciałabyś mieć bardzo piękne, długie, gęste, czarne rzęsy bez przyklejania sztucznych zdjęć, zdjęć, rzęs. Wydaje mi się, że jest to fajna alternatywa, zwłaszcza na wakacje i wszelkiego rodzaju aktywne zajęcia typu wesela. Wesela są bardzo aktywne. Bardzo aktywne. Ja nie wiem jak wy, ale ja jestem niesamowicie aktywna na weselach. Dzięki wielkie za oglądnięcie mojego filmiku i do zobaczenia następnym razem. A tymczasem przybijam piątkę.